Huntik, mam prośbę.
Czego?
Czy w swoim sklepie mógłbyś podwyższyć ceny, ale i sprzedaży, i kupna?
Nie.
Nie, Huntik, bo to nie jest tak, że ja cię nie lubię, to jest tak, że ja lubię pieniądze.
No właśnie, nawet na enchant się nie dołożysz.
Chcesz, Huntik, mogę się podzielić z tobą.
Potrzebujemy 360 dolarów. Jeśli dobrze obliczyłem.
Jezu, 360.
No, 380.
Zaraz, czekajcie, na kartce blisko obliczę, ile 360 to procent z 407. To jest w zaokrągleniu 89%.
Arkusz normalny.
Chyba. No, teraz w Google zobaczymy, czy umiem liczyć. Nie, nie pomyliłem się, dobrze policzyłem. 88,45 w zaokrągleniu 88,5, a jeszcze w większym zaokrągleniu 89. Chcesz 89% moich oszczędności, jeśli dobrze rozumiem, tak? 89%!
Ja nie wiem.
Tak, 89% chcesz moich oszczędności. Zostanie mi tylko 11, jeśli procent oczywiście.
Ja mam 18, więc...
No to będę biedniejszy od ciebie.
Dałbyś mi 20... Nie. Chwila.
20...
42.
42. Dałbym ci 24, ale nie 42.
Nie wiem, dasz też 42?
A ty dzisiaj przypomnę, że z Werwixem się dobrze bawiliście w czaszki i takie tam i zarabialiście na swoich śmierciach pieniądze. Czemu za to nie kupisz enchantu?
Ale... Bo wydałem wszystko i mam 18 dolarów.
No to nie dziwię się, no. Nie moja wina, że jesteś alkoholikiem.
Dasz? Jakim alkoholikiem? Cicho bądź.
Huntik to w ogóle sobie poszedł?
To... Nie, on dalej siedzi.
To czemu się nie odzywa? Bo go skubałem.
To, że próbowałem, nie znaczy, że ciągle to robię.
Próbowałeś? Jejku, ło, ho, ho.
A kto nie próbował?
Dawid to Coxy, chcesz
No nie wiem, jesteś drugim najbogatszym człowiekiem na Cattyncie i żałujesz.
30, masz 30.
Jak to się stało? Nie wpisałeś ukośnik P?
Pay.
A, bez kitu.
To będę sprzedawał wełnę. Jejku.
Side.
Jej. Jezu, znowu ten slowness unloko, nie wierzę.
No unloko, no cóż.
Unloko, unloko, koko loko, euro spoko, piłka leci hen wysoko, wszyscy razem zaśpiewajmy, w piłkę razem grajmy, no proste. <laughs> Mój suszony kelp tutaj w ogóle. <laughs>
Ja wiem, kto to postawił, ja wiem, kto to postawił, nawet nie muszę logów sprawdzać.
A co to jest? Co to jest?
A, no okej.
Ja wiem, kto to postawił.
<laughs>
Ja to ja wiem, kto to postawił.
No.
To możesz jeszcze raz.
Nie.
Nikt ci nie zabrania.
Zróbmy topkę najbogatszych graczy Cattynta, tylko po prawdziwych kontach, wiesz, bankowych. Po prawdziwych kontach bankowych. Misty Flame jest na online, jak się cieszę! Czuję ten vibe strefy kwadratów pierwszej.
Czaszki.
Szarą wełnę później jeszcze będę mógł sprzedawać, przyznam, że przyzwoity biznesik, tak sobie myślę, robię.
Co jest? Biznes, biznes?
Tak, biznes, biznes.
Biznes, biznes. Biznes, biznes.
Biznes, biznes. Bzz, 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 bzz.
No i chcieliśmy robić biznes, biznes, ale w końcu się nie zgraliśmy czasowo. W wakacje mieliśmy zrobić budkę z lemoniadą.
Mówiłeś, mówiłeś. I co my tutaj mamy? Pieniądze! Uhu!
Załóż spodnie.
Proszę. A, no tak, zapomniałem zrobić. Dziękuję, że przypomniałeś.
<laughs> Wyjdziesz na miasto, pan policjant powie ci, załóż spodnie. Ty powiesz, zapomniałem.
Zapomniałem zrobić! O, czekaj, trzeba spać.
Powiesz, Boże, zapomniałem.
No właśnie, bym dostał unloko, a ja nie chcę unloko. Moja działalność na Cattyncie od dzisiaj rano mamy, którą mamy? 21:16. Ogranicza się do tego, że kraftuję chleb, suszone wodorosty, łowię i później przepalam. I owce zbieram, bo <laughs> potrzebuję zarabiać. Ale przez cały dzień zarobiłem już ponad 150 jakoś. Jestem bardzo zadowolony z tego, że nie mam wrogów. <laughs> Okej, wełna to przyszłość tego rynku, więc trzeba... Serio, nie mam nic? Okej, dobra, w takim razie nie.
Ja się z nim normalnie nie przywitam, on mi wisi $10.
Okej, dobra. Gracie na Cattyncie, czy nie?
Chłopaki, on nie gra.
Będziemy wykonywali nasz tajemny, tajemniczy, sekretny, interesujący cel. Co to tam napisane jeszcze?
Chłopaki, wy nie widzieliście czegoś śmiesznego. Wiecie? Wy nie widzieliście.
Futrzak, wyciszam cię na chwilę. A wyciszyłem futrzaka na chwilę, przykro mi. On był strasznie głośno, dobra, odciszyłem go.
Na ryj skoczył. Ale nie słyszeliście jej w wykonaniu Krajka.
O, Peter, jak dobrze, że jesteś.
Wiem, marzyłem, żeby tu być.
Fajnie, Peter.
Dzięki.
Mogę od ciebie wziąć, Peter, pożyczkę?
Jezu, on będzie tak każdego się pytał, każdego będzie tak
Jaką pożyczkę?
Dam ci ileś tam żelaza za dwa bookshelfy.
pytał. Co ja mogę teraz zrobić?
Co?
Nawet mnie na tyle nie stać.
Albo za jednego. A ile masz?
Słuchaj, dwa razy za dwa.
Czekaj. Balance stop. Masz $276.
No.
No, a potrzeba chyba 360 na dwa bookshelfy.
To ja ci sprzedam gluta, jak dasz mi 200 tysięcy.
Chwila.
Ła.
180 idzie na jedną biblioteczkę.
A, dobra, to bywaj, bywaj.
Po 60 dolarków na jedną kartkę.
No nie, no ale ciebie chociaż na jedną biblioteczkę stać mnie.
Znaczy na jedną tą.
Ja mam 12 dolarów.
To zbieraj.
Odpaliłem kamerkę jakby co, odpaliłem kamerkę jakby co.
Zbieram.
Super.
Szybko koniec zrobić.
Perzi, czekaj.
Co?
Ale Dawid, gdzie ty jesteś?
Zawołamy Krajka.
Co?
Jak Krajek przyjdzie,
Nie, nie chcę krajka.
Jak się
Nie
to
prezentuje
chcę krajka.
Ale my
wiesz, jaki Krajek robi content?
balance top? Balance top.
Ja idę kanał nie...
robimy... Aha, my robimy taktyczny timelapse. Co on powiedział? Idę kanał niżej i poszedł wyżej?
<laughs> Balance top jak się prezentuje, no.
Balance stop.
Kantyk ma najlepszy sklep na serwerze, powiedzieć wam dlaczego?
Sam to kopałeś?
Bo się nie wzbogaciłeś.
Tak.
To masz nudne życie.
Wiem.
O, mówicie o tej dziurze Petera? Mogę ją zobaczyć?
Tak.
Czekajcie.
No chodź. To jest...
Ja to nie jest takie duże, bo to było jeszcze... Ej, kupimy jeszcze dwie kratki w górę? <laughs>
To będziemy w dół kopać. Do zero.
A, dobra.
Będziemy to kopać do zero.
Zero? Dobra, dobra.
Ogólnie kopałem to godzinę 10 minut.
A czy aż to będzie bedrock tak pierwszy?
Sorry, 2 godziny 10 minut kopałem. Tyle, ile wykopałem.
To nie tak dużo, ja kopałem więcej. Ja
Okej, dobra.
No, wiesz ile nam to...
kopałem szybciej.
Ja idę tam zobaczyć, jak to wygląda.
Dobra, idę do was z moim masłem i muszelką.
Pato, pato, znaczy pato, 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 pato.
A ile zabiera twój łuk ten?
Ej, gdzie ten sklep? Ej, co to było?
Chodź. No to jest ten sklep ogólnie, ale chodź.
Kup sobie coś, bardzo tanie ceny ten.
Kup sobie coś.
Bardzo tanie ceny.
Gdybym mógł sprzedawać, wiesz, to by było lepsze.
Jak będzie skup, ja skorzystam.
Czemu ty masz dalej świątecznego...
Nie, nie da, nie chcę tracić kasy, nie będę sprzedawał, nie będę.
<laughs>
Czemu ty masz dalej świątecznego skina?
Nie będę sprzedawał nic, nie ma szans.
No właśnie. Wbijamy tutaj ogólnie.
Dlaczego masz świątecznego skina, skoro jest żółty?
Nie też tego pająka, nie, to jest mój piesek.
Ale kto pytał Werwix, futrzak?
Na razie tyle wykopałem. Znaczy to...
Ja jestem futrzak, nie Perzi.
Czekaj, chodź jeszcze tam do przodu, nie?
Razem z tobą to zacznę dziś
Peter, masz bardzo nudne życie, wiesz?
Czy to już 37?
Wiem.
swoją
Nie, jeszcze. Jeszcze 9 minut,
A
walkę.
futrzak.
Wiem, ale sobie śpiewam.
wiecie jaki jest problem? Wiecie jaki jest problem?
Blok.
Że chodźcie za mną.
A, to jest problem, okej.
Problem jest, że chodźcie za mną. Czekajcie na mnie.
No. Tu jest dungeon, a tam dungeon ma kuboida.
Skaczę wam masło. To nie jest dungeon jakby.
Oj!
Gdzie wy jesteście?
To jest dungeon, jakby...
Gdzie wy jesteście?
U mnie.
Okay. Tak, u Petera.
Gdzie jesteście?
<laughs> No wiesz gdzie jesteśmy.
O, troll! Czy ten coś tam?
Ej, ej, zobaczcie sobie top karmę, zobaczcie sobie top karmę.
No tak.
Lejemy go?
I ogólnie... Nie, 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 nie. Mam zamiar ten...
Wow.
Dajcie mi strzałę, to ja go rozwalę.
Mam...
Dajcie mi na 3 hity go rozwalę.
Dawid, chodź, idziemy prowadzić nasze nudne życie.
Gdzie wy jesteście?
Nie mów do mnie, Dawid, jestem Gosia.
To jest Pergy.
Gdzie wy jesteście?
Perdzi.
Nie wiem, kim ty jesteś, nie znam cię, człowieku.
Dobra, tam.
Limon is kind of sauce.
Chodźcie.
Tin, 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 tin.
Boże, 14 TPS-ów serwer.
Pam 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 pam.
No co się dzieje z tymi owcami?
Pararararam. Pam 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 pam.
Ej, Peter, wiesz, że mam głos w CS-ie?
Pararam. No,
Chodźcie!
Co?
też mam kosę w tesie.
Właźcie tam!
Nawiję.
Kolejna owca!
Witaj, użytkowniku.
Peter.
Dużo.
Zostałeś wybrany jako dzisiejszy
Zostałeś wybrany.
Mi się to nigdy nie znudzi, jak Peter to mówi. No, mi się to nigdy nie znudzi.
No.
Gratulacje, użytkowniku.
S6.
Zostałeś wybrany jako dzisiejszy zwycięzca darmowego iPhone S6, PlayStation 4 lub Samsung Galaxy 6s.
Chodźcie.
Kliknij OK, aby odebrać nagrody, zanim zdobędzie ją ktoś inny.
Ej, Futrzak, gdzie jesteś? Futrzak, gdzie jesteś?
A co chcesz?
Nie, chcę ten dać ci pewien temat. Znaczy tego, Flinta chcę ci pokazać.
A co?
Dawid, nie pokazuj mu niczego, nie pokazuj nikomu niczego, chodź
No dobra, dam mu tego Flinta.
Jestem przy ten.
kopać.
Jestem tam, gdzie mieszka Glut, czyli nad moim domem.
A gdzie jest twój dom?
Nie mam.
Na SE.
Jest moja, nie chcę mi się tam iść, dobra.
To mogę iść na spawna.
No to na spawna, no.
Idę.
Radzę ci tego nie robić, ponieważ jest to nie na twoje nerwy, nie? To jest zbyt mocne.
Ja zobaczę, moja psycha już i tak jest zbyt, jest nadwrażliwa, więc się...
To nie psycha. Nie chodzi o psychę.
To rzeczywistość.
<laughs> Dokładnie.
Ale ja czekam przy moim sklepiku jakby co. Przy moim sklepiku czekam.
Źle napisałem, nie chcę się poprawiać. Chce ktoś za mnie zrobić niemiecki?
No ale co z tego, ale dam tą kaskę komuś innemu.
Kurwa, zdechłem XD.
XD.
Hantyk, ile masz śmierci?
Nie żartuję. Właśnie Hantik.
Tam takie 49.
Dawid, czemu ty kopiesz w sufit?
Co? Bo nie rozumiem w to Minecrafty.
Mało.
A.
No słuchajcie, a po co ja się śmiercią jakoś nie tego.
No, tak też można.
Ważne, że ja
Nie miałam 16 śmierci. To jest pewnie jedną z mniejszych śmierci na serwerze.
Panowie, róbcie zrobić content.
800, 700 kilobajtów pobierania. A nie, to nie.
Czy jeden z was wytłumaczy moim widzom, co robicie? Oprócz tego, że gracie w grę My Friend Stalin.
robię strzały, bo będę strzelał do ludzi, którzy
Oglądamy Stalina.
No.
wejdą do Arbuza City bez przepustki. Od dzisiaj trzeba mieć wizę.
Przejdzie, zaraz wrócę.
Dobra, to już będę ostrzeliwany bardzo mocno. Ale nie ja, to już Jakub, ale ja mieszkam w ten Arbuz City, więc mam ten przepustkę.
Jest.
A nie, nie, kurwa, chuj mnie obchodzi, co ty z Jakubem podpisywałeś, bo to ja wybudowałem praktycznie całe Arbuza City.
Ha, mnie też to obchodzi, wiesz?
Ferdzi, jestem tutaj.
No, mnie kurwa obchodzi, jak poborca podatkowy zacznie do ciebie strzelać.
Nie mogę!
Ferdzi, jestem pod twoim sklepem.
To zaraz zobaczymy. Zaraz do ciebie tam przyjdę i cię zabiję, czeka chwilę.
Dobra, pa.
Ja, gdzie ty jesteś? Jesteś przy swoim sklepie? Czeka chwilę, no to był żarcik taki.
Jest tylko jedna opcja, jak możesz się do mnie dostać, pomijając drabinkę, no ale no, wierzę, że nie będziesz upo i nie będziesz próbował się tu wpierdolić drabinką.
<laughs>
Niedługo powstanie sad polowy, gdzie będzie przed spawnem, gdzie będzie szubiennica. Więc radzę być spokojnym. Spokojny, bo ONZ się teraz...
Razem z
ONZ powstanie.
Jej.
Simi, masz tego screenshota.
Oni cię zetną na szubienicy.
Ej, Glut, pokazać ci, jak mam dobry łuk?
Nie, nie.
Peter internet spali.
A bo dobra, jak tak, to tak. To bardzo odpowiedź.
Pokazać jak
Wow!
Ej, to jest cała gra? To jest po prostu...
Dobry.
Tak.
Biegam aktualnie ze stakiem strzał, jak coś. A to jest killer, ja nawet na bardzo napiętego łuku nie muszę mieć, a zabijam.
Killer.
Ile?
Tylko sobie bym płomień na niego wrzucił, to było fajnie, co?
Ten Hardzik, robimy ekspiarkę. Robimy ekspiarkę.
Przyda się.
Co?
Tego tu wej. Patrz, kto tu jest. No kuźwa, jak ty tego nie zauważyłeś?
<laughs>
Jak ty tego kuźwa nie zauważyłeś?
Yaqub, wejdź na... Czego?
Już nieaktualne, no. Zoltar, wyjdź, kuźwa, nie widzi tego.
O! O! O!
Zostaw go!
Czy wy bijecie się znowu nawzajem?
O! O!
Zostaw Gluta, bo ja cię wiem.
Jezu, jak to wygląda.
Czy wy się znowu bijecie?
Dobra, nie pozostawiasz mi wyboru.
Kill. Małpa A.
Ja rozumiem, to kto to jest to w końcu już?
Lecisz!
Co?
Dawaj! Leć do góry!
Jak leć do góry?
<laughs>
Padaj, umrzyj.
Uważaj, bo zginiesz jak...
Uważaj, Glut, on cię goni!
<laughs> Dzięki za osiągnięcie.
Każdy latacz może.
Ja też to mam.
Każdy ma już to osiągnięcie.
Prawie każdy. Czemu on jest swoim sojusznikiem, jak chce mnie zabić? I chce mnie okraść.
Jezu, gdzie jest moja łódka? Co się stało? Gdzie moja łódka? A, tam pewnie gdzieś. Okej, mniej więcej przyzwyczaiłem się do życia kobla. Jestem koblem i się tego nie wstydzę. Kolejna łódka w tym dniu.
Wyślij mi SSLB na ten, jeśli coś ukradł.
Krajek, powiedz mi, czemu ja nie mam zbroi?
Bo to jest piosenka dnia w Radiu Maryja.
O, jak dobrze, już. O nie, jest problem. W łódce tylko potrafię być normalnym człowiekiem. Znaczy jabłkiem.
Jesteś cobblestone'em w łódce.
No to nie, u mnie nie ma.
Dobra, ja idę grać w Fortnite.
Aha, okej, jasne.
Ale pogadam z wami.
Jasne, super. Krajek, chciałbyś może ze mną kiedyś nagrać odcinek na moim ulubionym serwerze Minecraft?
Na brawl.com.
Tak, dokładnie. Bo jak nie wiesz, planuję...
Dokładnie.
O nie, nie chciałem.
Ej, psy uderzyły!
Nieprawda.
A jeśli nawet prawda, to przepraszam.
Umiesz tak?
No nie.
Moje psy?
Nie. No nie, jest problem.
Moje?
Jest problem.
Moje ku... A!
Nie. Krajek jest problem, bo bycie koblem nie jest takie łatwe. No nie, zaklinowałem się, jestem jak kret.
<laughs>
Pomocy, krajek!
Siema.
O Jezu, jak dobrze. Trzeba znaleźć tam jakieś inne wejście.
Itemy Werwixa proszę nie zabierać. To można w 5 sekund.
O, wszyscy set mam. Pokrzam.
Top karma. Czemu mam 204 karmy?
Ty?
A ja jestem na trzecim miejscu dalej, czy coś się...
Ej, bo coś zepsułem chyba poprzednim skryptem.
Co w ogóle, jak wygląda balans? To balans.
Mam 200...
Znowu, no zepsułeś kolejny raz.
Mam kuźwa 204 karmy.
Trzecie miejsce, no... Tak nie można.
Chcę ci tylko powiedzieć, żebyś nie mówił futrzakowi i poszedł do domu futrzaka.
Czemu?
Na odcinek.
Ale po co?
Nie, na odcinek, tylko tam wejdź. Po prostu wejdź do domu.
A jest problem, to jest problem, bo ja koblem jestem i się nie mieszczę.
Tyle. No czekaj, zaraz wbiję, to ci otworzę.
Jasne, <laughs> jasne, dobra, to okej. To gdzie ty jesteś? Zastanawiam się, kto wbił.
<laughs> Siema. Co on chciał?
Na pewno nie ciebie zabić.
Czyli tak.
Nie. Nie, nie chciał. Obejrzysz sobie odcinek, który będzie za jakieś może 2 tygodnie, to... Ej, ciepło, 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 ciepło. Parzy! Aaaa!
Dobra, chodź.
Gdzie mam iść?
No, chodź.
No, on może się zregenerować.
Chodź.
Idę.
Chodź.
Dobra, ja
Dzięki. Będzie sprzedawać też w ogóle.
Dzięki, będę cię sprzedawać, co?
Nie, będzie to sprzedawać.
A ty to widzisz?
Co?
Ładnie tu, co?
No bardzo, czekaj, to później się naprawi. Ach, i co z tym się zrobi?
Co?
Co z tym się zrobi? Z tym.
A czy wiesz, no, it's a prank, bro.
Ej, w ogóle ja skończyłem platformę żywieniową, dopiero teraz się skapnąłem.
Robię tylko świetne pranki.
Prawie, bo jeszcze trzeba tam dać jedzenie takie tam.
Ej, mogę ci coś pokazać też, nad czym ja pracowałem.
Pff, nie, no jasne, no pokazuj.
To gdzie jesteś?
A gdzie ty jesteś? Zabawimy się znowu w ciepło zimno? Teraz nie obada, że mnie znajdzie. Ciepło, ciepło, ciepło. O, Zoltar, zimno, zimno, zimno. <laughs> Nie, no kurczę, znalazłeś, bo PvP nie wylogowałem się.
No.
Glut.
No, pokaż to wszystko, co tutaj jest. A co jest tam na dole? Jak tam wejdę, co będzie? Awaria systemu?
Nie, po prostu będzie ci trudno wyjść. A chodź tutaj.
No, jestem.
<laughs>
Aaaa! Ej, co jest tam? Ej, ja muszę tam wejść. Ej, jak tam wejść? Czekaj, czekaj, mam jakiegoś trapdora?
Gdzie?
Kurczę, nie mam. Nie, nie mam żadnego trapdora.
Tutaj nie ma nic ukrytego. Chodź tutaj. Chodź. Tu.
O, tak, tu dokładnie. Co?
Ej, ktoś umie drag klikować albo coś?
Nie, myślałem, że ty umiesz. Ej, co to jest?
Umie ktoś więcej niż 7 CPS zrobić. W sensie ja umiem, ale chcę zobaczyć, czy u innych też to działa.
To jest. Tutaj się zbiera. Już są
Kaktusy, dokładnie.
Bo jakby anty-cheat grałem.
farmy takich.
A, i tak, można wyjść, wejść.
Na razie tylko na CPS.
Okej, widzę tutaj bardzo ciekawe jest wszystko. Jak tu ale...
Weź ktoś zrób drag clicka.
Teraz jest problem, jak stąd wyjść?
No ty nie wyjdziesz. <laughs>
Jak nie wyjdę?
No nie wyjdzie.
Aha, no to nie wiem, przyznam, że ten mechanizm mógł być jakoś lepiej opracowany. Dobra, Krajek, znudziło mi się bycie koblem, możesz mnie znowu zamienić na normalne jabłko.
<laughs> Normalne jabłko? Normalne jabłko, gdzie ty?
Da, to nienormalne, bo z ustami i rękami, no to racja. I nogami jeszcze. Jak mnie zamienisz takie jabłko, jabłko, to...
Się pogniewamy.
Ile jajek w ogóle?
Mogę się w jajko zamienić.
Serio jestem jajkiem teraz.
<laughs>
Ja no, możesz mnie zamienić w moją normalną postać, czy nie za bardzo?
<laughs>
Proszę, no, proszę. Nie! To ja tak...
Und player.
Dziwnie. Jejku, dzięki.
Dobra, wgrywam nową wersję Cry. Cry and Reload.
Jezu, jak dużo jajek. Trzeba rozbudować w ogóle tą...
O tak, tutaj chodźcie, tutaj.
Dobra, chyba muszę trochę skręcić, żeby przetestować.
Ej, zrobiłbyś dzień, Krajek, czy nie mógł? Nie możesz.
Faworka, proszę cię, naprawdę nie. Nie no, ja tak naprawdę bym już kończył odcinek, gdzie byłem koblem, bo już nie jestem koblem.
No, co to tak?
Zoltar i Krajek, pożegnajcie się.
Siema, no ema
Pa.
Glut.
wszystkim.
Limonek ogólnie serwer działa, ale nie działa
Lecz no, to jest spowodowane. Dobra, nie.
Czemu?
whitelista, nie zapisały się itemy, są wszystkie w skrzynkach.
Będę pierwszy, który będzie miał dolara na serwerze.
No bo serwer properties się trzeba było od nowa.
No
Jest, dobra. Jestem pierwszy, który ma dolara na serwerze, super.
nie a ja nie... A bez kitu. A!
O nie, ich jest za dużo, ich jest za dużo.
O! Technika! O!
No, ile może żyć?
Dobra, ale ja jestem ustawiony, bo ja wiem, jakie miałem i oni mi je oddadzą.
Ile on może żyć? Ile ten pająk może żyć?
A! Ty umieram, umieram, umieram.
Jezu, umieraj może. Może by tak trochę się przydało umrzeć. No, czemu ten pająk jeszcze żyje? O co chodzi?